Agnieszka Rosales-Rodriguez, Zbiory Sztuki Polskiej do tysiąc dziewięćset czternastego roku, Muzeum Narodowe w Warszawie. Opowiem dzisiaj o obrazie Aleksandra Gierymskiego „Piaskarze", zaadoptowanym przez Łucję, Antoniego i Wandę Kastory. Obraz ofiarowany Muzeum Narodowemu w Warszawie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez Zofię Gajkiewiczową przedstawia panoramę Warszawy, ściśle rzecz biorąc fragment nabrzeża Powiśla ze stalowym mostem Kierbedzia, barkami stojącymi na Wiśle i pracującymi piaskarzami przerzucającymi właśnie na nabrzeże piasek. Widoczni są także mieszkańcy Warszawy. Wśród nich gapiem jest jakiś student palący papierosa, postać Żyda czy wreszcie policjanta. Aleksander Gierymski był warszawiakiem. Z tym miastem związane były początki jego edukacji, ale także fascynacje artystyczne. Współpracował z Wędrowcem, którego redaktorami byli Antoni Sygietyński i Stanisław Witkiewicz, i na zamówienie Wędrowca także przygotowywał ilustracje o takim reporterskim charakterze przedstawiające ulice i zaułki miasta. Dzieło namalowane zostało w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku podczas krótkiego pobytu artysty w Warszawie, ale wpisuje się ono w cały nurt przedstawień warszawskich z lat osiemdziesiątych. Na co dzień zresztą piaskarze wiszą obok święta trąbek, które niedługo będą eksponowane na wystawie, stąd są nieobecne w galerii. Do innych przykładów należy także sąsiadująca z piaskarzami Żydówka z pomarańczami. Jest co najmniej kilka takich znakomitych przykładów świadczących o tym, że Aleksander Gierymski był znakomitym obserwatorem, że wyczuwał atmosferę nie tylko wielkiego miasta, takiego zurbanizowanego ośrodka z właściwym mu ruchem, handlem, ale także potrafił przedstawić psychologię postaci, różne typy społeczne. Znakomicie potrafił także zaaranżować sceny w niemalże fotograficznym kadrze. I taki charakter mają właśnie piaskarze. Kompozycja budowana jest na diagonali.
Obserwator, widz ma wrażenie, że ogląda ją jakby ze środka tafli wody. Zresztą jest to tylko wycinek nabrzeża, co jeszcze bardziej podkreśla ten reporterski charakter. Ale jest to oczywiście starannie zaaranżowana kompozycja tak pod względem ruchu przestrzeni, motywów, jak i zharmonizowanej kolorystyki. Taką ciekawostką jest to, że jest to płótno naklejone na deskę. Artysta z trzech stron naciągnął płótno na krawędzie deski, natomiast na dole pozostawił je luźno i potrzeba była wyrównania malarskiego całej płaszczyzny obrazu, stąd pewien rodzaj gładzi nakładanej szpachlą. To dosyć grube użycie farby pozwoliło mu potem na takie plastyczne i bardzo szczegółowe kształtowanie detali w tym obrazie. Proszę zauważyć, jak szczegółowo opracowane są twarze pracujących robotników. Niezwykle urzekające są także takie drobne motywy, jak chociażby ruch na moście Kierbedzia. Z oddali dostrzegamy jakiś tramwaj konny albo może dorożkę. Jest to po prostu wycinek codzienności wielkiego miasta, który, jak mówiłam, fascynował Aleksandra Gierymskiego, uznawanego do dzisiaj za jednego z najwybitniejszych polskich realistów i luministów. Artystów, który nie tyle dokonał przeszczepu pewnych zdobyczy impresjonizmu, z którymi zapoznał się w Paryżu dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, a więc kilka lat później, ale właśnie równolegle dochodził do pewnych efektów świetlnych, które obserwował w plenerze. No, koronnym przykładem tych studiów światła są oczywiście studia do altany, obrazu znajdującego się także w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie. Najfinezyjniej opracowane zostały refleksy światła właśnie na tafli wody. Ta migotliwa materia farby, która oddaje ruchliwość takich właśnie drobnych fal na powierzchni Wisły. Artyście udało się z jednej strony pokazać taki pozbawiony patosu obraz ciężkiej ludzkiej pracy, ale z drugiej niezwykłą atmosferę miasta. Co ciekawe, z takim samym sukcesem potrafił Gierymski oddać atmosferę religijnego rozmodlenia w słynnym święcie trąbek. Jan Matejko, który widział święto trąbek, nazywał ten właśnie nurt naturalizmu zagraniczną bezmyślnością. Rzeczywiście Aleksander Gierymski jest na naszym gruncie tym artystą, który próbował się uwolnić od tego ciężaru narodowych spraw, który chciał studiować światło i kolor. Jako absolwent najpierw warszawskiej klasy rysunkowej, potem Akademii Monachijskiej, z zapałem studiował także dawnych mistrzów, przede wszystkim wielkich Wenecjan, od których uczył się koloru. I znowu na ścianach Muzeum Narodowego w Warszawie można znaleźć przykłady świadczące o penetrowaniu właśnie także tajemnic warsztatu dawnych mistrzów. Gierymskiego nazywano księciem malarzy. Jan Cybis, późniejszy malarz, kolorysta, mówił, że jest to wielki outsider sztuki tak polskiej jak europejskiej, który pozostaje dla przyszłych pokoleń wzorem moralności artystycznej. Istotnie jest to twórca, który w taki uporczywy sposób studiował skomplikowane zagadnienia warsztatowe, poszukiwał nowatorskich rozwiązań świetlnych, które będą widoczne w, zwłaszcza w jego obrazach z lat dziewięćdziesiątych, w widokach Sekwany, we wnętrzach kościołów. To właśnie Gierymski inspirował przyszłych impresjonistów, czy właśnie luministów polskich, takich jak Józef Pankiewicz, a Pankiewicz, można powiedzieć, dalej tę lekcję Gierymskiego przekazywał swoim uczniom.